Historia Polski od samych jej początków kryje wiele tajemnic, spisków i niewygodnych faktów. Pora ujawnić to, co dotąd było skrzętnie ukrywane. Zakazana historia Polski. Tom pierwszy. Od Piastów do Jagiellonów. Najnowsza książka Grzegorza Brauna, już dostępna na capitalbook kropka p l.
O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie i jak zwykle w czwartek zapraszam na kolejny odcinek mojego cyklu Terror Głupoty. Unia Europejska wydała właśnie kolejną dyrektywę termomodernizacyjną, która mówi, że od, do dwa tysiące czterdziestego roku mieszkańcy kontynentu europejskiego najlepiej, aby zrezygnowali z kotłów na paliwa kopalniane. Najlepiej, aby coś zrobili, a nie wiadomo, czy to zrobią, czy to muszą zrobić, jak nie zrobią, to, to co, jak zrobią, to co z tego wynika i tak dalej. W każdym razie z tej dyrektywy termomodernizacyjnej wynika, że w dwa tysiące trzydziestym roku ma się zmienić system ogrzewania domostw i zakładów produkcyjnych w Unii Europejskiej. Piece na gaz będą mogły być instalowane, ale wyłącznie w kombinacji ze źródłami odnawialnymi, takimi jak pompa ciepła czy fotowoltaika. Bez konsekwencji będzie można również korzystać z kotłów gazowych, które będą zasilane w przyszłości gazami odnawialnymi, na przykład biometan albo wodór. Oznacza to, że z-, z-, będzie istniał zakaz instalacji samodzielnych kotłów gazowych w budynkach zeroemisyjnych od dwa tysiące trzydziestego roku. Przyjęta w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przez Parlament Europejski dyrektywa E P B D, to jest w nawiązaniu do tego wszystkiego, zakłada między innymi obowiązek certyfikacji energetycznej budynków, obowiązek instalacji fotowoltaiki, obowiązek renowacji najbardziej energetycznie niewydajnych budynków, et cetera, et cetera. To się wplata w tak zwaną politykę dekarbonizacji, czyli odchodzenia od węgla. I mamy konkretny, mamy konkretne rezultaty, bo, bo yy, polityka dekarbonizacji grozi likwidacją osiemdziesięciu tysięcy miejsc pracy, pięćdziesięciu pięciu tysięcy w górnictwie, a dwudziestu pięciu tysięcy w energetyce oraz przemyśle ciężkim. Które województwo zostanie najbardziej dotknięte w wyniku polityki Zielonego Ładu? Województwo śląskie, dlatego że tam właśnie w tym województwie osiemdziesiąt tysięcy miejsc pracy zostanie zlikwidowanych. Przeanalizował to poseł Wójcik z Prawa i Sprawiedliwości. Ja się rzadko zgadzam z Prawem i Sprawiedliwością, ale tutaj akurat poseł Wójcik ma świętą rację, przypomina o początku lat dziewięćdziesiątych, które doprowadziły do ogromnego bezrobocia na Śląsku i jego zdaniem tym razem może to być jeszcze gorsze. Tak prawda, tym bardziej, że o czym poseł Wójcik nie mówi, będziemy mieli do czynienia z jeszcze jednym skutkiem, to znaczy skokowym wzrostem cen, dlatego że jeżeli my będziemy musieli sobie te piece zamontować, to przecież producent pieców o tym będzie wiedział, będzie podnosił ceny. Jeżeli poza naszymi domostwami będziemy musieli instalować takie systemy ogrzewania też w fabrykach, no to fabryki oczywiście za to zapłacą, ale potem, żeby sobie te koszty odbić, to przerzucą je na nas w cenach produktów. Także jeżeli piekarnia będzie musiała zaopatrzyć się w piec na wodór i zapłacić za ten piec na przykład sto tysięcy, no to potem będzie musiała do stu tysięcy bułek dodać złotówkę, żeby wyjść na swoje. Także szykujcie się Państwo na lawinowy wzrost cen od dwa tysiące trzydziestego roku, wynikający z tego, że banda wariatów z Unii Europejskiej chce wprowadzić dyrektywę zmieniającą, zmieniającą nam piece. W Warszawie tymczasem bardzo ciekawa, ale podejrzana sprawa się stała. Otóż zespół, Sejmowy Zespół do Spraw Równouprawnienia Osób L G B T zaczął <laughs> obradować w sposób tajny. Dlaczego w sposób tajny? Bo dotychczas zespół ten tak bardzo promował swoją nowoczesność i transparentność, że zawsze dbał o to, żeby jego posiedzenia były transmitowane przez kamery i można to było oglądać w internecie, a teraz nagle kamery zniknęły. Zespół do spraw L G B T obraduje w sposób tajny. Z czego to wynika? Moim zdaniem wynika to po pierwsze z kampanii prezydenckiej, bo Rafał Trzaskowski nie ma tak dobrych sondaży, jakie by chciał. On jest takim przecież głównym kandydatem rainbowiastych. Wszystkie te lewackie środowiska będą na niego głosować, ale Platforma Obywatelska, cała ta uśmiechnięta koalicja walczy jeszcze o głosy osób, które mają stosunek no, albo neutralny, albo wręcz niechętny do terroru rainbowiastego i żeby tych osób nie drażnić, postanowiono wyłączyć transmisję Sejmowego Zespołu do Spraw L G B T. Już transmisje odbywają się poza światłem kamer. Nie wiem, nie byłem ostatnio w Sejmie, więc nie wiem, czy można tam sobie wejść i, i yy, jako dziennikarz i po prostu je poobserwować. Natomiast, natomiast drugi powód, i tu uważam, że zasadniczy, jest taki, że ten nieszczęsny zespół pracuje nad ustawą o tak zwanym uzgadnianiu płci, o czym w, nie, w niepojętym przypływie szczerości poinformowała nas pani minister Katarzyna Kotula, która jest wielką orędowniczką tych zmian.
I zresztą powiedziała już w styczniu, że rząd nie chce mówić w czasie kampanii wyborczej o meandrach pracy nad tą ustawą. Ta ustawa o uzgodnieniu płci to będzie taki akt prawny, no chyba pierwszy w dziejach świata w ogóle, który niezawisłym sądom pozwoli stwierdzić, że ktoś ma taką płeć, jaką się czuje, a nie taką płeć, jaką się urodził. Czyli reasumując, jak ktoś się urodził chłopem, ale dojdzie do wniosku, że woli być babą, to pójdzie do niezawisłego sądu i niezawisły sąd po krótkim posiedzeniu weźmie i bach, wysmaruje wyrok, w którym stwierdzi, że pan Jan Kowalski jest już panią Janiną Kowalską. No, będzie to o tyle ciekawe, że jak na przykład taki e, nieszczęśliwy człowiek wyjdzie z niezawisłego sądu i na ruchliwej Alei Solidarności wpadnie pod samochód i trzeba będzie mu udzielić pomocy medycznej, no to wtedy jest pytanie, co zrobią ratownicy, czy będą na przykład mu podawać nową krew zgodną z D N A jego biologicznym, czy z tym, co niezawisły sąd wymyśli. Patrzcie Państwo na przykład, jakby to, jakby to było, że idzie sobie człowiek, wzywane jest pogotowie do człowieka, który leży na ulicy. Taki człowiek jest ranny, jest nieprzytomny, więc nie mówi, że właśnie poszedł do niezawisłego sądu, w którym z chłopa stał się babą, no ale trzeba mu szybko przetoczyć krew. No to nie wiedzą ratownicy, jaka to krew jest, więc robią mu badania D N A. Badania D N A okazują się być zgodne dla jego płci biologicznej. Nie zostały uzgodnione przez niezawisły sąd, więc leczą go tak jak, tak jak zgodnie z regułą sztuki, ale się go nie udaje, albo się na przykład go udaje wyleczyć. No to wtedy, widząc dokumentację medyczną, idzie taki Rainbow Jasty do tego samego niezawisłego sądu okręgowego w Warszawie i tam pozywa tych wszystkich pielęgniarzy i ratowników, że go leczyli nie dla takiej płci, dla jakiej chciał. Ja myślę, że konsekwencją tego to będzie konieczność nowelizacji tej ustawy, zobowiązującą niezawisłe sądy na przykład do jakiegoś takiego jeszcze zobowiązywania służb ratowniczych albo kogoś tam innego do leczenia takiego rannego zmiennopłciowca, tak jak będzie chciał dla nowej uzgodnionej płci. Mimo że w coraz większej aurze tajemniczości zaczyna pracować nasz genialny Sejm, to znalazło się tam miejsce w świetle Jupiterów dla niejakiego senatora kanadyjskiego Christophera Wellsa, który sam siebie nazywa edukatorem i mistrzem społeczności tu S L G B T Q I. Nie wiem, co to znaczy. Samemu siebie nazywać mistrzem społeczności to daje takie poczucie, że pan senator Christopher Wells jest człowiekiem niezmiernie skromnym. Towarzyszył mu, towarzyszył mu w tej podróży do Polski niejaki Doug Kerr z organizacji Dignity Network Canada, homoaktywista, który szczyci się, że razem ze swoim mężem jest założycielem najstarszej księgarni L G B T plus na świecie. No, jestem Pod wrażeniem. To pokazuje, proszę Państwa, że polski Sejm to jest najszczęśliwsze miejsce na świecie. Nie zauważyli wojny na Ukrainie, deficytu, problemów z imigrantami, nie zauważyli w ogóle nic poważnego. Zaczęli się zajmować <clears throat> idiotyzmami. Tymczasem w tym samym, w tym samym yy, Sejmie naszym genialnym będą niebawem pewnie dyskutowane nowe przepisy, jakie chce wprowadzić kochająca edukację minister Barbara Nowacka w szkołach podstawowych i w szkołach średnich. Konkretnie chodzi o nieobecności. Na antenie Radia Z Barbara Nowacka w niepojętym przypływie szczerości zwierzyła się słuchaczom, że istnieje w Polsce problem. Problem, o którym dotychczas nie mówili żadni ministrowie edukacji narodowej, a pani Barbara Nowacka go odkryła. Otóż jest to problem wysokiej frekwencji nieobecności. I mówi tak. W Polsce przepisy są dziś takie, że uczeń może mieć pięćdziesiąt procent wagarów nieusprawiedliwionych nieobecności. To ewenement na skalę światową, zapowiedziała ministra Nowacka. No i chce z tym problemem walczyć, potwierdzając de- definicję świętej pamięci Stefana Kisielewskiego, że socjalizm jest to ustrój, który bohatersko zwalcza problemy nieznane w żadnym innym ustroju. I zleciła swojej armii urzędników minister Barbara Nowacka pracę nad tą kwestią. Chce ten próg nieobecności obniżyć. No i mówi tak, trwa dyskusja, czy siedemdziesiąt pięć procent, czy osiemdziesiąt procent nieobecności dzieci musi być usprawiedliwionych. To również usprawiedliwienie od rodzica. No i zakończyła tą swoją wiekopomną wypowiedź dla Radia Z pani Barbara Nowacka takim apelem. Namawiałabym, by zastanawiali się, na ile wyrwa tygodniowa czy dwutygodniowa jest zdrowa dla dziecka. No, ja myślę, że wielu konserwatywnych rodziców to jako największy argument za nieobecnością dzieci w szkołach traktuje właśnie samą panią Barbarę Nowacką, no bo przecież jak się widzi, co ona wyczynia, jakich idiotyzmów uczy dzieci, w którą stronę zmierza system edukacji pod jej wodzą, no to przecież najlepiej te dzieci wypisywać ze szkoły i uczyć w ramach jakiegoś homeschoolingu. Także pani Nowacka zresztą miała kiedyś taki pomysł skrajnie faszystowski, żeby zabronić wyjazdów zagranicznym dzieciom z rodzicami w okresie roku szkolnego, żeby, prawda, demotywować dzieci do wyjazdów zagranicznych z rodzicami. Ten pomysł jeszcze nie wszedł w życie, jeszcze nie został nawet skodyfikowany, ale głupota pani Nowackiej i jej urzędników jest tak ogromna, że musimy, musimy się liczyć z tym, że doczekamy i tego. No w każdym razie, w każdym razie tysiące urzędników Ministerstwa Edukacji już zaczynają pracować nad przepisami o obowiązkowych albo minimalnych ilościach nieobecności. No, polska myśl techniczna na pewno to jakoś, jakoś obejdzie. Już widzę zresztą te, te przykłady. Tymczasem, proszę Państwa, trzeba przenieść się do Kanady. Socjalistyczny lewicowy rząd prowincji Manitoba oświadczył, że przeznaczy milion sześćset tysięcy dolarów z funduszy podatników na tak zwane osoby dwupłciowe i transpłciowe w prowincji, umożliwiając im uzyskanie procedur trwałej zmiany ciała. To znaczy chodzi o to, że jak ktoś mieszkający w stanie Manitoba będzie chciał sobie uciąć i udawać, że jest kobietą albo udawać, że jest mężczyzną, to prowincja mu to sfinansuje z budżetu, który ma liczyć milion sześćset tysięcy dolarów. Minister do spraw kobiet, równouprawnienia i rodzin w Manitobie. Jest taki, jest taki urzędnik, pani Nahani Fontaine, yy, ujawnili, ujawniła te wydatki w zeszłym roku. Mówi tak, że usłyszałam bezpośrednio od dwupłciowych, transpłciowych, niebinarnych i zróżnicowanych płciowo Manitobańczyków o tym, dlaczego widoczność naprawdę ratuje życie, prawda? Chce im po prostu, chce im po prostu to sfinansować, żeby byli widzialni, widoczni w społeczeństwie i żeby mogli sobie normalnie żyć. Także potwierdzanie i wspieranie tożsamości płciowej mieszkańców Manitoby jest częścią podstawowej opieki medycznej. To z kolei wypowiedź pani Uzomy Asagwary, która pełni funkcję ministra zdrowia, seniorów i opieki długoterminowej w prowincji Manitoba. Także jest tam nawet też takie, takie ministerstwo. Od czasów, kiedy ci lewacy się dorwali do rządów w Manitobie na, na poziomie stanowym, to forsują jedną po drugiej ustawę przeciwko życiu, przeciwko rodzinie, yy, prawda. Ostatnio przeforsowali tak zwany zakaz aktywizmu pro-life, yy, że nie wolno już wypowiadać poglądów za obroną życia, nie wolno tam protestować pod klinikami aborcyjnymi, także pełny lewacki świat idealny. Zwariowali też biskupi z archidiecezji niemieckiej we Fryburgu, którzy wydali dekret, w którym zezwolili na używanie tak zwanych gwiazdek płci, które są gwiazdkami używanymi do wskazania neutralności płciowej w komunikacji duszpasterstwa młodzieży. Katolicka archidiecezja we Fryburgu wydała dekret w sprawie używania języka odpowiedniego dla płci, zezwalając na używanie gwiazdki płci w niemieckich rzeczownikach w celu wyrażenia wrażliwości na płeć w komunikacji dla duszpasterstwa młodzieży, duszpasterstwa uniwersyteckiego i programów duszpasterskich dla dorosłych skoncentrowanych na tożsamości płciowej. Gwiazdka płci jest umieszczana przed niemieckimi męskimi lub żeńskimi końcówkami słów, aby oznaczać włączenie osób, które identyfikują się jako niebinarne, a nie męskie lub żeńskie. Takie gwiazdki płci nie mogą być używane w ogólnej, oficjalnej korespondencji ani w dzienniku urzędowym archi, archidiecezji. Członkowie archidiecezji zostali również poinstruowani, aby używać zarówno żeńskich, jak i męskich form słów obok siebie w komunikacji, chociaż mogą zastąpić formy neutralne pod względem płci. Dekret mówi tak. Należy unikać sformułowań zawierających definicje tradycyjnych wzorców ról i jeśli to możliwe, zastępować je terminami neutralnymi pod względem płci, na przykład sprzątaczki zamiast sprzątaczek, liczbę mnogą. Także można pogratulować postępu biskupom diecezji we Fryburgu. No i ostatni akord terroru głupoty w tym tygodniu, nowa polityka mieszkaniowa w Hiszpanii. O co chodzi? Chodzi o to, że w Hiszpanii obowiązuje prawo, na podstawie którego zaczyna właśnie obowiązywać prawo, na podstawie którego właściciel nieruchomości będzie musiał uzyskać zgodę z rady swojego osiedla, jeżeli będzie chciał tą nieruchomość wynająć. Czyli na przykład kupiliście sobie Państwo willę w Katalonii czy, czy gdzieś tam indziej, żeby przyjeżdżać tam na miesiąc albo dwa, przez pozostały okres willa stoi pusta, więc bach, ją Państwo wynajmujecie, ale nie, bo żeby wynająć, to musicie Państwo mieć zgodę Rady Osiedla, a Rada Osiedla oczywiście takiej zgody Wam nie wyda, no bo po to wprowadza się obowiązek uzyskiwania zgód, żeby właśnie takich zgód nie wydawać. O co to chodzi? Chodzi o to, że pod pretekstem, pod naciskiem lobby lewackiego, które się domaga sprawiedliwości społecznej w polityce mieszkaniowej, bo tak się to nazywa, postanowiono bogatym osobom zabronić korzystania z ich mieszkań, dlatego że lewacy rządzący Hiszpanią doszli do wniosku, że mają do czynienia z takim skrajnie niesprawiedliwym zjawiskiem polegającym na tym, że jeżeli ktoś sobie w Hiszpanii kupuje dom albo willę i potem, to potem może chcieć ją wynająć, to potem jeżeli chce ją wynająć, to przyjeżdżają inni chcący właśnie wynajmować i to powoduje, że lokalni, biedni ludzie nie mogą w takich willach mieszkać. Na to się jeszcze nałożyło prawo dotyczące ochrony lokatorów, prawo tak zwane chroniące tych dzikich lokatorów, czyli ocupados. Ocupados to są takie lewicowe, anarchistyczne bojówki w Hiszpanii, które siłą przejmują cudze domy i nie chcą się stamtąd wyprowadzić albo chcą się wyprowadzić za pieniądze, czyli terror lewacki. Policja jest tam bezsilna, zamiast po prostu pałą takie towarzystwo potraktować. No ktoś mi włamuje się do domu, udaje, że tam mieszka i ja go nie mogę wyrzucić. No przecież to jest komuna ewidentna. Teraz według tych nowych przepisów okupadosi nie będą już mogli zostać wyrzucani nawet przez prywatne firmy, bo jak się okazało, że to zjawisko jest tak popularne, że policja sobie z tym nie radzi, to <clears throat> powstało kilka prywatnych kancelarii do wyrzucania tych okupandos z domów i oni ich wyrzucali siłą. Teraz lewackie lobby przeforsowało kary, to znaczy, jak, inaczej mówiąc, jak ja mam dom w Hiszpanii, z tego domu sobie wyjadę, okupadosi mi się tam włamią, będą tam mieszkać, ja przyjadę, to policja rozłoży ręce, powie, no my ich nie możemy wyrzucić, bo oni tu mieszkają legalnie, bo czterdzieści osiem godzin ponad już mieszkają, więc to już jest zasiedzenie. Ja idę do kancelarii Desokupo, która tak brała kilku osiłków i wyrzucała to towarzystwo na zbity pysk. Teraz kancelaria rozłoży ręce i powie, no senior Szymowski, my nie możemy tych ludzi wyrzucić, bo będzie, bo pójdziemy siedzieć za stosowanie przemocy. Trzecim, trzecim punktem w ustawie o wodactwie hiszpańskim o mieszkaniach jest punkt, który zabrania wyrzucania z mieszkań tych, którzy nie płacą czynszów. Także w Hiszpanii w, w obszarze mieszkalnictwa wprowadzono czystą komunę i tych problemów się oczywiście nie rozwiąże, ich nie będzie mniej, tylko będzie coraz więcej, a długofalowym skutkiem będzie to, że po prostu bogaci ludzie przestaną przyjeżdżać do Hiszpanii, przestaną tam inwestować i przestaną tam w ogóle prowadzić jakąkolwiek działalność gospodarczą. Socjalizm to jest ustrój, który jest w stanie zmarnować absolutnie każdą ilość pieniędzy, potencjału, energii i tak dalej, i tak dalej, pod każdą szerokością geograficzną, więc także w Hiszpanii. Przypominam Państwu, że ten projekt, ten program istnieje tylko dzięki Państwa wsparciu. Tym z Państwa, którzy chcieliby mnie wesprzeć, zostawiam w opisie filmu numer rachunku bankowego, linki do zrzutki, do PayPala, do Patronite'a oraz numer mojego portfela kryptowalut. Będę Państwu głęboko wdzięczny za każdą formę wsparcia. Do zobaczenia.
Najnowsza książka Stanisława Michalkiewicza do kupienia w capitalbook kropka p l.